Dronie, dronie, jak to wszystko tutaj od głowa do głowa, do głowy dostaje tony. Tutaj beton i tu kodem, tutaj więcej, godny, więcej, po tym wolnie, wolnie wkręcę, jak to dalej wkręcę, sens ten każę, sens ten zmarzę, a tu właśnie wam wymarzę, wymarzę linijką, tutaj jak to gumką, tutaj jak to tutaj, a nie zamuką, a nie tutaj ostatnią podzielić bułką, a nie tylko, tylko, tylko proton jeszcze, kurwa, potok, tutaj pretekst, że to dalej podtekst. Tutaj może prorok, tutaj może mu niepisany tutaj kolo, że to dalej nie stoi na molo, nie stoi tu więcej, więcej pierdolą niż chcieliby, żebyś tak to ścisnął, żebyś tak to wysnął. Tutaj występ, masz to kurwa, a nie występ myślę. Myślę, myślę, całe mi to paga, tutaj co i gadam, siada, to siedzi, leci, treści, ostro wieści, tutaj opowieści, że to wmieści, mlekie, tutaj z mlekiem, to dowodzi tu, bądź prawdziwym, tylko zawsze tu człowiekiem, a nie tylko wiekiem, z wiekiem to dorastasz, a nie tylko zgasła, tutaj, że nie zgasła, tutaj pasma własnego to polu, tutaj, że to i to własne znanie klolu, tutaj polu, kręta, tutaj wszystko, praca i udręka, to nie, tu chodzi tylko o te żniwa tutaj, że kurwo kąśliwa, że to dalej, że to dalej winkę, tutaj wyjmę, wytnę, wyrwę, wyrwę te kwasty jak to tutaj, oj nie, tutaj wszystko prostsze, nie to, że tutaj dotrzeć, tutaj dotrzeć z mocą, tutaj dotrzeć, szerzej, a nie poczuć, tutaj do dzieła od własnej skórze, jak się przejedziesz, jest ci nie najgorzej, że tu w porze, w porze i nie muszę, nie muszę witać się, bo mi wcale kurwa mogę do jeszcze to kurwa uduszę, że tu dalej tu i tutaj pisane tuszem, a nie krwią, a nie takie, że to zgon, a to przecież tylko flow, flow, flow. Nic to nie doci, nic to nie łączy, nic to nie dokończy, cały, cały złoty, tutaj, że to, a to ludzie jak banknoty, to banknoty, tutaj wchodzi, tutaj samo odwroty, odwroty, temp, tempa, tutaj wszystko, a głębia nie taka wpada, że tam o tym, o tym da nie lada, nie lada zadanie, ani kurwa jest przesłanie, przesłanie, tutaj moje, tutaj rujnowanie, albo przesłanie, albo budowanie, że to wszystko nieco ramię, ramię w ramię, że to tam nie ramię, tam gdzie tu graniec, tutaj, że to kamienie na szaniec, rzucone na chleb, rzucone i jeszcze, kurwa ile, tutaj więcej gleb, wiesz tam to chleb, wiesz tam to ciesz, tutaj uciesz, uciecha, kurwa, że tam ceka, ceka i tak idiota ma pecha. Tutaj nie tak, wszystko nie dogadasz, nie dogadasz się i kurwa pada, pada natłok i tu dalej halo, tutaj jeszcze Nie było nigdy mało, że tu dalej i to lecę falą, i to lecę flow, że to kurwa i to jest kon, ani że to dalej tron, tutaj to żniwa, właśnie front żniwa, tutaj wszystko od żniwa, tutaj odbijam i to dalej żniwa.